Z okazji dwudziestej rocznicy pielgrzymki papieża Jana Pawła drugiego na Litwie gościła grupa lotników z nieistniejącego już dziś sto trzeciego Pułku Śmigłowców Transportowych z Polski. Wieźli oni papieża polskim helikopterem Sokół numer czterysta dwanaście do Kowna, Szawli, na Górę Krzyży i do Szydłowa. Lotnicy podzielili się z Wilnoteką swoimi wspomnieniami i wrażeniami z tamtej wizyty papieża.
Spotkanie z taką osobowością to pozostawia jednak na człowieku jakieś wrażenie. Myśmy nie byli przygotowani na, na, na wożenie tak ważnej osoby, bo to jest jednocześnie zarówno głowa Kościoła, jak i głowa państwa. I na początku, jak przed pierwszym wylotem do Kowna, to my już od czwartej na lotnisku w Wilnie oczekiwaliśmy w niepokoju, jak to będzie właśnie, jakie będą relacje między taką osobą, między nami, jak mamy się zachowywać. No ale to szybko się rozwiało, bo już przy pierwszym spotkaniu pierwsze pytanie było, czy to jest polski śmigłowiec? Nowy śmigłowiec? Stary? Mówimy dobry śmigłowiec, bezpieczny. No i potem już to się wszystko rozluźniło, relacje. Ojciec Święty najpierw no taki miał styl bycia, że były takie okresy zadumy, że wyłączał się od świata zewnętrznego, to już było można poznać po, po tych kilku spotkaniach, że myślał o rzeczach wielkich. Wtedy do niego nic nie docierało, natomiast jak już rozluźnił się, no to byliśmy w takich relacjach, że po prostu nawet na ty nam mówił, także że było bardzo takie ojcowskie.
Ja y, miałem ten zaszczyt, że byłem pilotem, który osobiście Ojca Świętego woził. Dostałem tego zaszczytu, że mogłem z nim w czasie lotu przebywać, mogłem z nim rozmawiać przed lotem, po locie. Zawsze go interesowało, gdzie lecimy, jak długo to będzie trwało, jaka, na czym będziemy przelatywali. Muszę Państwu powiedzieć, że Ojciec Święty znał historię Litwy, znał naród. Zresztą, jak wiecie, po litewsku pięknie mówił, rozmawiał z Litwinami. Był, był bardzo sympatycznym człowiekiem, takim życzliwym, uczuciowym.
Ponios ir ponai, brangūs broliai ir seserys.
Przywołując własne wspomnienia i wrażenia z osobistych kontaktów z papieżem, lotnicy opowiedzieli, jakim człowiekiem był Jan Paweł drugi.
Jaudindamasis Ką tik pabučiavau Lietuvos žemę.
Zawsze jest takie pytanie, co to był za człowiek. Ja nie bardzo wiedziałem, jakiego użyć określenia, ale myślę, że kiedyś mi ktoś podpowiedział, że rzeczywiście był to niezwykle zwykły człowiek. Potrafił rozmawiać z profesorem, potrafił rozmawiać z zwykłym człowiekiem i potrafił rozmawiać z żebrakiem, który stał na ulicy w niezbyt schludnym ubiorze, także tak go zapamiętaliśmy.
No, niezwykle ciepły człowiek. Bardzo się cieszył, że może tutaj być. Taki na, naprawdę normalny. Widać, że bardzo mocno religijny. Interesował się tutaj wszystkim, jak, jak to jest tutaj na Rosie. Mnóstwo pytań zadawał.
Piloci sto trzeciego Pułku Śmigłowców Transportowych podzielili się z Wilnoteką niezwykłymi opowieściami o sytuacjach, jakie wynikły podczas pielgrzymki.
To pamiętacie Państwo kroniki dokumentalne, to jest, właśnie mieliśmy dwa śmigłowce wtedy takie, oba brały udział w zabezpieczeniu tej wizyty i pozostali koledzy transportowali śmigłowcami obsługę papieską. Właśnie wczoraj przy kolacji opowiadali, opowiadał jeden z nich, że jak nie mógł wystartować, ponieważ, ponieważ tyle ludzi chwytało za koła, <laughs> bali się w ogóle podnieść, bo ludzie chcieli lecieć, a do śmigłowca, gdzie normalnie leci dwanaście czternaście osób, wsiadło czterdzieści dwie osoby z całej obsługi. No żeśmy żartowali bardzo mocno, że te radzieckie silniki wytrzymały to wszystko, no bo śmigłowiec jest bardzo dobry, no nie ma co ukrywać, Mi osiem czy, czy Mi siedemnaście.
Po, po przylocie na przykład z Kowna była bardzo zła pogoda, bo padał deszcz, no i na drugi dzień mieliśmy lecieć do, na Górę Krzyży, do Szawli. I Ojciec Święty po wyjściu tutaj na Wilnie na lotnisku zwrócił się do mnie z zapytaniem, jak z pogodą. Pierwszy odruch był mój taki, no jak to, no przecież to relacje, prawda, są bliższe chyba Ojca Świętego z górą, więc no ale po zastanowieniu mówię, Ojcze Święty, pogoda będzie pewna, bardzo dobra. No i wtedy się zwrócił do Dziwisza, prałata wtedy jeszcze. Mówi, no widzisz, jak pułkownik mówi, że pogoda będzie dobra, to możemy spać spokojnie. Także takie relacje były bardzo ciepłe, proste, międzyludzkie, tak jak w rozmowie z kolegami. W tym dziewięćdziesiątym siódmym roku również brałem udział w zabezpieczeniu wizyty i na koniec tej wizyty zorganizowano takie spotkanie na końcowym etapie już wizyty papieża na lotnisku w Krośnie. I też byłem w mundurze wtedy.
Już papież był w takim stanie, że przyjęliśmy wariant, że on będzie stał, ponieważ miał kłopoty z chodzeniem, on będzie stał, a my będziemy do niego podchodzić. No i oczywiście fotograf papieski robił każdemu zdjęcie pamiątkowe. No i ja tam też się znalazłem na końcu. No oczywiście starym zwyczajem, bo y, zameldowałem mu się, że melduje się pułkownik Urbaniak. On popatrzył na mnie i mówi, wiedziałem, że gdzieś tu będziesz, także pamiętam.
Podzielę się taką refleksją, nie, że dzieci małe nie mają świadomości, z kim przebywają i w jakim otoczeniu. Tak? Na każdej, yy, w każdym miejscu, gdzieśmy lądowali z Ojcem Świętym, gdzie wychodził ze śmigłowca, myśmy razem z nim wychodzili, różne ekipy, ludzie miejscowi, notable go witali i, i chcieli coś się przedstawić, kim są i tak dalej. I wyobraźcie sobie, że nie zdarzyło się, nie było takiego miejsca, żeby któraś z tych osób witających nie zasłabła. Była taka sytuacja, że była delegacja trzyosobowa i cała trójka zasłabła. Nawet ja już myślałem, że tam podejdę i, i, i przytrzymam. Natomiast dzieci to chyba wcześniej były nauczone, co mają powiedzieć, bez żadnej tremy, bez żadnego jakiegoś zdenerwowania. Pięknie po litewsku część mówiła, witała i po polsku. Pięknie wyrecytowane, pięknie powiedziane w tych dwóch ojczystych językach. Bardzo mnie to wzruszyło. I ta, ta swoboda ta, tych dzieci, tak?
Biskupi, arcybiskupi, kardynałowie byli zaproszeni przez papieża na spotkanie do Castel Gandolfo, do tej siedziby letniej papieży i tam w czasie obiadu, kiedy podano zupę i papież łyżeczką zaczął spożywać tą zupę, w pewnym momencie odłożył tą łyżkę, mówi, i zwrócił się do biskupa polowego i mówi, a jak tam się czuje pan pułkownik Urbaniak? Bo on mi zawsze tak dokładywał, mówi, tu czoło bił i tak dalej. No i biskup komentarz taki do tego dodał, że mówi, no papież nawet nazwisk wszystkich swoich arcybiskupów nie zna, a twój, mówi, zapamiętał. Także to, to było sympatyczne i, i pozostało w naszej pamięci.